Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego maja, czwartek. Chciałem pokazać, jak wyglądają chwycone nasionnice trzemiesiączki, czyli te muchy, które powodują robaczywienie czereśni. Tu jest łapka czy lep z feromonem. Na niej mam chwycone pięć much. Jakbym przybliżył, o, to tu widać pierwszą. Tu widać, że na skrzydełkach ona ma takie właśnie paski charakterystyczne i żółtą kropkę na tułowiu, której tu niestety nie widać. Tu jest kolejna. Tu już widać tą kropkę żółtą. I te skrzydełka charakterystyczne, takie paski ma na nich. Tu mamy trzecią. Tu gdzieś... O, tutaj jest czwarta. I tu jest piąta. Którą tak wcześniej palcem przekrzywiłem, żeby było dokładnie widać tę, tą żółtą kropkę. Także tu na tą łapkę z feromonem chwyciłem pięć much. Cztery wczoraj, jedną przedwczoraj, czyli cztery w środę, jedną we wtorek. Z tym, że tu mi sąsiad mówi, że on już chwycił jedną w sobotę, tu blisko mnie, po sąsiedzku sad. Na łapkę zwykłą, bez feromonu, na jedną chwyciłem tutaj w tym sadzie trzy, a na drugą też bez feromonu ani jednej. W drugim sadzie nie chwyciłem póki co ani jednej muchy. Z tym, że ja już tu nie czekałem z opryskiem, bo mi by tak wypadało oprysk wykonać w, w sobotę, powiedzmy tydzień od chwycenia pierwszej muchy, z tym, że liczę tą, co chwycił sąsiad. I trzy dni po takim głównym wylocie, czyli jeżeli tu wczoraj była środa, już pięć i trzy muchy, to już powiedzmy jest taki solidny wylot, to trzy dni najpóźniej od tego momentu trzeba opryskać. Czyli jeżeli środa, to czwartek, piątek, sobota, to by mi wypadało naj, najlepiej. Z tym, że jak sobie tak prze-, przeglądałem prognozy pogody, to zapowiadają ciągle duże opady, no, opady deszczu i silne duże wiatry. Także nie byłoby możliwości wykonania oprysku w terminie. No i podjąłem taką decyzję, że ten oprysk już wczoraj wieczorem wyko- wykonałem. No tak trochę niechętnie, no ale mówię, lepiej wykonać trzy dni wcześniej niż jeden dzień czy dwa dni za późno i już mieć w części robaki. E, także mniej więcej ten termin by się z-, z-, zgrywał z kwitnieniem akacji, bo w tej chwili akacja już tak praktycznie zaczyna rozkwitać. No u mnie niestety też ta akacja przemarzła, więc tak dosyć dokładnie nie widać tego po akacji.
No i też to się zgrywa z burlatami, bo pierwsze burlaty, jak się robią czerwone, takie pojedyncze na drzewach, to też to jest właśnie taki termin, kiedy, kiedy najczęściej się pryska. I on też jest zbliżony z tym terminem właśnie jak kwitnie akacja, no i jak właśnie ten pierwszy oprysk się powinien wykonać. No z tym, że ja tu wykonałem go w tym roku trochę wcześniej. I ja użyłem Calypso, bo u mnie ten Calypso w zeszłym roku dobrze podziałał. W tym roku wykonywałem na przykład zabieg acetamiprydem, czyli tam mospilan, zamiennik na mszycę i niby podziałało, ale widzę, że gdzieś tam pojedyncze mszyce zostały, więc tak ten mospilan, ten zamiennik mospilanu u mnie super dokładnie nie podziałał w stu procentach. Także wolałem nie ryzykować i użyłem Calypso. Calypso daje się w dawce od stu gram do stu pięćdziesięciu na hektar. No ja daję tu tą wyższą oczywiście, tak jak większość osób, żeby mieć pewność większą. I do tego dodałem slipę, taki zwilżacz, on no, lepiej pokrywa e, dzięki temu cieczy robocza liść e, czy owoc, lepiej się wchłania. Także ja już tu pierwszy oprysk wykonałem e, i kolejny będę miał zamiar wykonać za siedem osiem dni od pierwszego oprysku. No zobaczymy też, jak będzie prognoza pogody, bo no może można trochę minimalnie to przeciągnąć, za wcześnie też nie ma co, żeby tych pozostałości czasem nie było w owocach. No ale właśnie teraz jest ważne, żeby systematycznie już co tydzień pryskać, mniej więcej co siedem dni, tak jak większość sadowników robi. Także Mospilan i Calypso w tym roku są dozwolone na czereśnie, one mniej więcej powinny działać tydzień czasu. Tak żeby mieć tą stuprocentową pewność praktycznie, to trzeba pryskać już faktycznie co tydzień i pamiętać o tym, że te płyny mają dwa tygodnie karencji, a mucha od momentu złożenia jajka do wylęgu larwy mija trzy tygodnie. Czyli tak jak ja opryskałem wczoraj, to powiedzmy ten płyn powinien działać co najmniej tydzień. Powiedzmy, że za ten tydzień on przestanie działać w najgorszym wypadku. I od tego momentu, jeżeli od razu mucha złoży jajeczko, to za trzy tygodnie będzie larwa. Także zależy jak mamy odmianę, to tak trzeba dobrać te opryski, żeby ich pasowało z karencją i z tym, żeby nie było tych robaków. Dozwolone w programie roślin jeszcze mamy Movento, które jest strasznie drogie. Jeżeli ktoś by chciał, to może użyć Movento. Calypso jest ostatni rok i jeszcze jest wpisane Decis i te zamienniki. Z tym, że one tu na muchę to się nie nadawają, bo to są płyny krótko działające, jeden dzień. Także je można ewentualnie użyć na jakieś zwójki czy, czy mszyce, ale w żadnym wypadku na nasionnicę, bo no to, to nie podziała za dobrze. Także tak, do, tak to wygląda u mnie na tą chwilę. Pozdrawiam.